Kiedy ona obrabuje bank, plan jest taki idealny, ale nie do końca. A jej usta pomalowane.
Ogólnie wam powiem, że jest taka zależność, za każdym razem jak idę na jazdy, to pada deszcz. Chuj wie, o co tu chodzi. No, ale jestem najlepszym kierowcą na świecie, a jutro będzie drop o godzinie 19:07, czyli 7:07, będzie 7 lipca, czyli 7 dzień 7 miesiąca o 7:07 będą limitowane koszulki, które już pokazywałem, ale za chwilę wam je wrzucę jeszcze raz. Więc ogólnie fajnie, nie? Mam suche usta.
Nie wieje, można dać info szybkie. Wszedłem z domu, luźne spodnie, trampeczki, luźna bluza i można się kurwa klepać normalnie. Czekam, czekam. Szybki update. Szkoda szczepić ryja. Nie warto było wychodzić. Stream jutro, godzina około 18, tak jak dzisiaj, bez przerwy. Bez przerwy, nikt mnie nie wyciągnie z domu już. Wyjebane mam.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł i latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.